a także Muna. Otóż nie, Muna już tata sprzedał, czyli połączymy Fuza i Muna w jednym rowerze. Wybrałem dla ciebie fajną markę, która nigdy tak naprawdę nie stała w naszym garażu. Hajtu, w dzisiejszym odcinku nie będzie jeżdżenia, nie będzie majsterkowania, nie będzie piłowania, natomiast będzie zamawianie. Na razie jestem w garażu, ale za chwilę już przeniesiemy się do biura, gdzie zamówimy, a także spersonalizujemy tacie nowy rower. A dlaczego nowy rower? Pewnie napiszecie w komentarzach, przecież ma Fuza dwieście centymetrów, dwieście milimetrów skoku, a także Muna sto sześćdziesiąt skoku z przodu. Otóż nie. Muna już tata sprzedał dwa miesiące temu wujkowi, który się mega nim jara, a Fuz już jest na O L X-ie. Więc tata powiedział, że nie chce mieć dwóch rowerów, chce mieć jeden, czyli połączymy Fuza i Muna w jednym rowerze.
Tak, tak, czyli dobrze Junior wytłumaczył, z dwóch rowerów chcę zrobić jeden, bo zawsze jak jedziemy na miejscówkę, okazuje się, że brakuje miejsca w samochodzie i trzeba wybrać jeden rower. W związku z tym wybieram ten, który jest bardziej uniwersalny, czyli Crossa Muna, a biedny Fuzik zawsze czeka na swoją, ee, na, swo- na swoją kolej i nigdy się niestety nie doczekał, więc...
Kolej. Nie doczekał. Nigdy się nie doczekał, ponieważ ma chyba dwa lub trzy wyjazdy w górach, w tym dwa wyjazdy na lody <laughs> do, dookoła komina, więc no jest ciekawie, oczywiście zostawcie suba, social media wbijajcie, lecimy po dziesięć koła na Instagramie, bo lecą obserwacje po prostu do góry tam na maksa. No i co? Lecimy do biura.
Dobra, to idziemy do mojej groty, przenosimy się. No to witamy z mojego biura.
Tak jest, jesteśmy już w taty grocie, w taty biurze, gdzieś, gdzie odbywają się deale, największe deale, a także gdzieś, gdzie siedzę i montuję dla was filmy. Przyszliśmy tutaj, aby zamówić tobie rower. Tak jak mówiłeś, nie chcesz zjazdówki, nie chcesz enduro sto sześćdziesiąt skoków, więc dostarczymy ci mieszankę tego wszystkiego. Dostaniesz tak zwaną super endurówkę, freeride'ówkę, sto osiemdziesiąt skoku, coś uniwersalnego, coś, czym będziesz mógł podjeżdżać tak jak Munem, a także zarąbiście zapierdzielać w dół tak jak Fuzem.
No dobra, cieszy mnie to. W takim razie powiedz mi, jaką, jaką markę proponujesz, bo ja mam tam jakieś swoje typy, natomiast ech, no różne opinie słyszałem. Poza tym ja muszę powiedzieć, przedstawić wam się, że jestem rowerzystą, ale tylko tym, który jeździ, a nie kupuje, ponieważ nie mam zielonego pojęcia o tym, czy tam jest hamulec taki, siaki, owaki, czy przerzutka taka, sraka, owaka. Nie mam o tym zielonego pojęcia. Po prostu jestem najzwyklejszym użytkownikiem, który lubi jechać w dół, ale też uwielbiam podjeżdżać.
No dobra, wybrałem dla ciebie fajną markę, która nigdy tak naprawdę nie stała w naszym garażu, więc fajnie, czyli Propaina. Co myślisz o Propainie? Słyszałeś w ogóle coś takiego?
<laughs> Pewnie, że słyszałem, ponieważ <laughs> to jest jedna z takich kapel, którą niegdyś bardzo często słuchałem w swoim Walkmanie. Eee, wiecie, co to jest Walkman?
Sprawdźcie sobie. E, tak, tak, Propain to była taka e, kapela heavy metalowa, właściwie hardkorowa, e, więc kojarzy mi się z hardcorem.
No to będziesz miał hardcore. Bo właśnie zamawiamy ci rowerek. Nie wiem, jesteś podjarany? Ja jak swój zamawiałem, byłem na maksa podjarany.
No, pewnie, że jestem podjarany, tylko zobaczymy, czy <laughs> jest dostępny i za ile. Więc dobra, pokaż, odpalaj stronę.
Dokładnie. Dobra.
Zobaczymy, co tam ciekawego nam proponują.
Dobra, wbijamy. Propain, ciach, ciach. Cyk, wchodzimy na stronę i tutaj nas <laughs> minus pięćdziesiąt procent, ale to nas nie interesuje.
O, widzę wyprzedaże, jest wyprzedaże.
Bierzemy freeride i teraz tak.
Freeride? No ja nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę karbona, chcę aluminiowego.
Dobra, no to bierzemy aluminium i pokazuje nam się tutaj przepiękny spindrift. No po prostu coś pięknego. Masz trzy kolorystyki.
Ile ma skoku?
No sto osiemdziesiąt freeride'ówka. <laughs> Masz skoku sto osiemdziesiąt i masz tutaj trzy kolorystyki całej ramy, czyli niebieski, srebrny i czarny.
O. No nie, biały nie. No czarnego miałem, no ten fajnie wygląda z tymi złotymi, ale trochę jak dla mnie za bardzo się świeci. No dobra, zjedźmy na dół, zobaczmy ile on kosztuje. A, czekaj, ile on kosztuje? Trzy koła.
Yy, ale euro, nie?
No, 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 tak, tak, no mało nie jest, nie?
<laughs>
I faktycznie ma sto osiemdziesiąt i sto dziewięćdziesiąt. I dwadzieścia siedem, ja nie chcę dwadzieścia siedem, chcę dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia siedem już mam, czy jest?
Okej. Dobra. Yy.
O, co, możesz sobie, kurde, sam skustomizować?
Właśnie o to chodzi. Patrz to teraz. Wchodzimy, customizuj. Tutaj nic nie wybieramy. Budujemy. I teraz tak, dwadzieścia dziewięć mix, czyli mulet, albo dwadzieścia siedem i pół.
Nie, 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 ja nie chcę muleta. Nie, nie, tylko dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć, tak jest.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć.
Dobra, emeczka.
No, emeczka. Out of stock. Sorry.
Łe. No to teraz mamy problem.
No ja mam sto siedemdziesiąt sześć, czyli jestem jak najbardziej M-kowy, nie?
M K.
L K jest, no ale L-ki nie chcę, bo to będzie za wielka.
L K będzie za wielka.
Nie chcę, nie chcę L K. No dobra, no czyli
A L odpada.
L odpada.
No to chyba <laughs> szykujesz portfel na karbona, <laughs> tak mi się wydaje. Wchodzimy w freeride'ówkę. Spindrift C F, Carbon Fiber. <laughs> Carbon Fiber. I masz tak, Moon Grey, Moon Grey, no, Moon Grey masz taką,
O, fajnie wygląda. Ile? trzy osiemset.
no, tysiak więcej.
No dobra.
<laughs> Masz czarną kolorystykę i limonkę.
No nie, no nie, no nie.
Limonałem pakiet.
No, w miarę, no, w miarę mi się podoba, no ale wolałbym chyba czarnego, żeby nie rzucać się w oczy, kurde, bo to będzie więcej sprzętu jak talentu, wszyscy będą patrzeć na rower, po czym, kurde, będę zjeżdżał i kaleczył, nie?
Fajna jest, mi się mega podoba. No właśnie o to chodzi. No to chodzi.
Chociaż, chociaż nie uważam się, że kaleczę, ale no są lepsi rajderzy niż ja. Dobra, e, cztery koła, kurwa.
Razy cztery, trzy. Mm. No dobra, e, dobra, pokaż co tam można skustomizować, nie? I, i on też ma sto osiemdziesiąt skoku?
Dobra. Tak jest. Dobra, bierzemy limonę.
Zaraz, spójrzmy, czy jest dostępny, nie?
Dobra. dwadzieścia dziewięć wheels. Proszę bardzo.
Jest.
Emeczka dostępna.
Dobra, no i co teraz można tu zrobić?
I teraz możesz wybrać sobie, jak widać, tego szarego nie ma koloru, więc możesz sobie wybrać dwa kolory ramy. Czarny albo limona. Ja bym stawiał na limonę, bo jest moim zdaniem fajniejsza.
Pokaż tego rawa. Kurde, ten mi się bardziej podoba.
Ale będzie widać więcej rys na nim, wiesz? Bo przecież Muna miałeś i widziałeś, jak potem rysy wysły.
Znaczy, prawda, znaczy prawda jest taka, no czarny, e, wziąłbym jakiś inny kolor, bo czarnego już miałem. Poza tym wiem, że czarny jest ładny, ale szybko się nudzi, nie? Bardzo szybko się nudzi, wiem jak to było w przypadku motocykli, nie?
No.
Czarne fajne są na początku, a potem już są objechane i, i, i tyle.
I nudne.
No dobra, e, jaki jeszcze jest kolor?
Limona. <laughs> Zarąbisty mi się podoba. Inny niż wszystkie, a trzeba się wyróżniać na stoku, nie?
Te, te, no dobra, pokaż co tam można w takim razie. Co to jest decal kit?
No i za teraz to. Zobacz napis Propaina. Możesz sobie zmieniać kolor. Tak właśnie możesz sobie kustomizować pod siebie. No zarąbiste, nie? Za to wszystkie kolory masz tutaj. I srebrny, i czarny, i szary, i niebieski.
Dobra, jaki proponujesz?
No ja bym ci proponował albo różowy.
Nie, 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 różowy nie.
<laughs> No nie wiem, kurczę. Zielony słabo wygląda, nie?
O, nie, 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 nie.
Szary nudno. Biały jeszcze nudniej. No żółty nie.
No, żółty, chyba bym wziął żółtego, żeby nie było widać napisu.
Ale, ale właśnie tak, kurczę. Nie no, musi się wbijać. Pomarańczowy jest zarąbisty. Mi się mega podoba pomarańczowy.
No, pomarańczowy będzie K T M, więc nie będę mieszał. Dobra, dawaj czarny mat.
Czarny mat.
O, niech będzie czarny mat. No, tak, czar-, czarny mat.
Mówisz czarny mat?
No, dobra, co to jest grips?
No dobra.
A, gripy czarne.
No gripy. I teraz za to.
A.
Tutaj masz logo centralne, czyli masz tutaj srebrne, petrolowe, em, y, takie, no albo matowe na końcu.
No, co to jest? No, dobra, jest napis czarny mat, to, to też te czarny mat.
No dobra. I teraz tak, tutaj masz sobie y, build kity jakby wybierać.
No, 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 zawieszenie widzę.
No, masz tutaj,
Nie, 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 plus tysiąc euro, nie, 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 performance'a, dziękuję, idziemy na starcie. Dobra, start wystarczy.
no, czyli na starcie mamy chociażby Zeba Charger R, czyli dokładnie ten sam, który ja mam w Clashu.
Nie chcę czytać dalej. sto osiemdziesiąt, na Zeba.
Bardzo go polecam, fajnie wybiera, sto osiemdziesiąt skoku. Ehm, No i co? Eee, z tyłu mamy niepowietrzny, lecz sprężynowy y, Super Deluxe Selecta R Coila.
No to co, to co... No to ja nie, ja nie mam tego w tym, w N S-ie?
Eee, masz, ale gorszy.
A, no dobra. Dobra, jedziemy dalej. Już nic więcej nie chcę czytać, bo to tego nie chcę nic więcej wybierać.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, co tutaj jest? A, sprężyna do...
E, tak jest, sprężynę musisz sobie wybrać.
Dobra, no to czterysta L B.
Dobra, czterysetkę bierzemy, ciach, ciach.
Chociaż czterysta? Nie, bo trzeba, to siedemdziesiąt cztery kilo. Ja ważę siedemdziesiąt dwa, więc chyba by trzeba było wziąć mniejszą.
E, czy ja wiem?
Chociaż jak założę, jak założę plecak, kask, buty, to pewnie siedemdziesiąt pięć kilo będzie i wtedy będzie puszowaty, a tak to chyba lepiej wziąć twardszego.
No właśnie.
Dobra, niech będzie czterysta.
Tak jest, dobra, mamy wybrane. I teraz możesz sobie tutaj pozmieniać różne um, części. I teraz co to było? Tutaj masz...
A, no siedzenie, no jak, jakie ma być yy, siedzenie?
Ym,
No wybierz jakieś.
tak jest.
No sto sześćdziesiąt, no dropper, no.
Ym, w sensie to jest dropper. A sto sześć nie jest dostępny.
Albo, albo nie został, no to trzeba wybrać innego, no to trzeba tego niższego.
Masz tylko... No to tego niższego, ale jest droższy.
No się trudno, sto sześćdziesiąt to minimum musi mieć spoko.
sto sześćdziesiąt miałeś w Munie chyba?
No tak, no nie no, gdzie sto dwadzieścia to ci tam nic nie, nic nie obniży, to to wiesz, na podjazdach czy na zjazdach to jest oka tyłka rozczasnąć.
A to jest kurde tyle, nie? No.
Dobra, a, <laughs> dobra, plus trzysta euro.
Tak ładnie.
Dobra, jedźmy dalej.
No dobra.
Tu już żadnej Kashimy nie chcę. A czekaj, co tutaj?
No ale mamy tutaj jeszcze siodełka, kolorek, zobacz, tu się zmienia. Masz napis.
Aha.
Fajny, możesz sobie wybrać też kolorek.
No nie, no to żółty, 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 żółty.
Żółty? No żółty, żeby był pod kolor, nie?
Pod kolor, nie?
Dobra, coś tu masz jeszcze jakieś... Um...
Nie, już ile, czekaj, zjedź na dół, pokaż mi ile wyszło total.
Total? Masz
cztery tysiące trzysta? Poczekaj, cztery tysiące trzysta.
euro.
cztery tysiące trzysta euro. Gdzie jest kalkulator? cztery tysiące trzysta cztery euro. trzy tysiące czterysta cztery euro razy cztery przecinek trzy. osiemnaście i pół koła.
No jest wysoko, bym powiedział. Jest wysoko. No ale chcesz karbona, masz karbona. W sensie, no nie chcesz, <laughs> ale nie masz wyboru.
No nie chcę karbonek. No chcę aluminium, kurde, nie? Dobra, ile to waży w ogóle?
Sprawdź sobie. Nie wiem, czy jest taka opcja.
Dobra.
Myślę, że na pewno.
Dobra, ile on tu będzie? Ile on tu będzie? Dobra, add to basket. Dobra, dajemy do koszyka i zobaczymy, co tutaj wyskoczy. Mm.
Mm.
Bum, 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 bum. Dobra. Wagi niestety nie ma.
No nigdzie nie ma.
A, ale za to jest, co mogę dokupić do niego. Pedały za czterysta.
Ej, ale ten, ten bidonik, zobacz, ten bidonik z montażem jest zarąbisty, bo on jest na magnes, nie?
No, super. Ile? czterdzieści euro. No, sto pięćdziesiąt złotych, kurde, za bidonik.
Bidonik.
Super, nie? Chyba wolę jeździć, kurde, z Oshi. Za, czte- za cztery zika. Eee, dobra, polecasz to czy nie?
No generalnie polecam, karbon będzie lekki. Ehm, no i co, koła dwadzieścia dziewięć do wygrywania, maszyna do wygrywania moim zdaniem. Myślę, że zarąbisty rowerek ogólnie. E, gdyby się nie pojawił plan na mojego klesza, którego mam do teraz, no to chciałem brać Spindrifta, ale karbonowego, no bo też mi się mega podobał i mega mi się podobało to, że można go ym,
Dobra, dawaj. Skustomizować.
skustomizować. Propain, dajcie deala jakiegoś.
Coko- cokolwiek to znaczy. Dobra, dajcie cynka. E, ja decyduję się na ten rower, tak? Nie, nie będę już dłu- dłużej zwlekał.
No i dobra, tak właśnie wygląda podsumowanie taty rowerka, którego sobie zamawia.
No, no tak.
osiemnaście koła.
No, cztery tysiące trzysta cztery euro i czas oczekiwania e, pewnie z dwa tygodnie, bo to muszą pewnie zmontować, polakierować i tak dalej. Więc teraz mam dwa tygodnie, żeby przyzwyczaić się do tego, że właśnie za chwilę osiemnaście, osiemnaście koła wyleci z mojego konta i za dwa tygodnie, trzy tygodnie, cztery tygodnie, cholera wie za ile e, dostanę swój rowerek, którym będę mógł się pobawić.
Opustoszeje twoje konto.
E, A w tym czasie muszę pomyśleć nad tym, żeby sprzedać jeszcze N S-a, bo w tym momencie nie będzie mi zupełnie potrzebny.
Jak ktoś chce, to
E, No, jak chcecie N S-a, którego chyba z trzy razy tylko zdążyłem pomęczyć po e, górkach, plus jakieś pewnie trzy wyjazdy na lody e, wokół komina, więc e, naprawdę ten rower nie jest zmęczony, więc jeżeli chcecie, kupujcie, odzywajcie się do niego i,
na Instagrama piszcie, jeśli chcecie.
i tyle.
No i co?
Dajcie cynka, nie, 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 dajcie cynka, czy dobrze wybrałem, czy dobrze mi polecił, czy byście zaproponowali coś innego i czy będę zadowolony.
Napiszcie. Dokładnie tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę. A teraz zobaczcie sobie, jak ta karbonowa ślicznotka wygląda w trzysta sześćdziesiąt. No i co? Do zobaczenia już na testach. Nara!
Nara.